Jak schiziniak i zboczeniec się zadaje za ludźmi, coś chce podpowiadać, coś dopomagać, co udręcza, tak naprawdę psychę zaburza, uwierzcie mi, że się nie opłaca, w ogóle nie potrzeba. Jak już to skąpany do twarzy w ogóle, że ten, można posłuchać sobie muzykę rapu, to jeszcze ten, a żeby też rozpoznać co prawda, a co to jest naruszenie i naruszenie i próba przejęcia psychy i człowieka stanu, to niech wypierdolą się kurwa mać z tych zasileń naszych pracy, z zasiłków do pracy. A jak nie z pracy, teraz będzie powtarzał to, co mówię wcześniej, sobie będzie powtarzał, odtwarza, co słychać, to mówi, że ja B.I.G. Tupaka słuchałem, no. To rodziców się nie wypierdolą swoich, znaczy tacy, co nękają i udręczają, nie zadbają o swoich rodziców. A jak nie mają, to starszych gdzieś, do domu starców, do pracy niech się nadadzą. Nie nawijaniem, nadawaniem, bo za to się nie płaci. Niech ruszą pracą swoich rąk jak Noe. To nie aż tyle, kurczę, wysiłku, bo też rzeczywiście idzie czym. I jest w sklepach. I jest co. A bezdomni, to już teraz nie będę rozdawał jedzenia, tylko mówił księdza i zostawiał jedzenie, tak jak poprzednio zacząłem zostawiać. I winko, i jajko, i jabłko, gruszkę, i jabłko, owoce, i coś jeszcze, chlebek, i do księdza, i fanowo. A starsze panie zasileń, co przemęczają nas, udręczają, niech wychodzą do ludzi w teren. I to aż tyle, jak do jednej osoby coś powiedzą, czy dwóch na mieście. I zapytawszy, i wyczuwając, bo jak ktoś nie chce, to nie. I tyle. Chilling, restaura. Do kwietnia, do 4th April. Ojca i Syna i Ducha Świętego po mszy dzisiaj słyszanej z Watykanu. Jeszcze lepiej się czuję, że super, że po francusku też za i że będzie czym rozmawiać. A ja mam do ugoszczenia herbata specjalna. O, ho, ho. Cool, mega cool.